Siemaneczko, z tej strony Agro Igi, no i dzisiaj wam zrobię, no nagram wam realny rolnik. To już jest odcinek 15, no i jakby co to, nie wiem, czy wam dłużej robić odcinki, to chyba już jest końcowy odcinek. Tak. Rozsiewam jeszcze nawóz, witamy się po cięciu. No i jak widzicie, rozsiewam nawóz na kukurydzę i na buraki. No i widzicie, tam już się po cięciu, no i to jest już ostatni odcinek z tej serii. No fajna była, no ale serwer się popsuł, laguje niemiłosiernie, no i dobra, to by było to wszystko. Może kiedyś jeszcze nagramy drugi sezon, może nie. Dobra. To do następnego odcinka, na razie, cześć.